Dzień dobry! Otwórzcie ze mną paczkę z Temu! I mimo że jest to mała paczka, to jest tam całkiem sporo rzeczy, bo jest tam aż piętnaście rzeczy. Otwierajmy! Nie wiem, czy dam radę tak. Chyba nie dam rady, więc po prostu otworzę sobie nożyczkami. Czekajcie. O, dobra. Otworzymy sobie tak, nie chcę niczego uszkodzić, co jest w środku. Dobra. Okej. I chyba po prostu będę wyjmowała losowo. Zobaczcie, ile tam jest rzeczy. Dobra, będę po prostu wyjmowała po kolei i pierwszą rzeczą jest case. O, spadło mi. Tak on się prezentuje i mi się jego grafika tak bardzo podoba. No on jest po prostu śliczny, zobaczcie na niego. Takie gwiazdki panterkowe na różowym tle i on jest taki jakby, nie jest taki silikonowy, tylko bardziej twardy. Możecie usłyszeć po dźwięku. Więc na końcu Wam pokażę, jak się prezentuje mój telefon w tym case'ie. No dobrze, a więc kolejną rzeczą są dwa długopisy i słuchajcie, ja nie mogłam znaleźć jakichś takich żadnych fajnych długopisów, którymi pisałoby mi się <laughs> fajnie. No i zdecydowałam się, że przetestuję właśnie takie i miały opinie bardzo dobre. Czekajcie, otworzę. Tak się prezentuje końcówka, więc dam Wam znać, czy dobrze piszą i czy są fajne. No dobrze, moi drodzy, kolejna rzecz i taka rzecz z brzegu, która mi się wyłania, to pędzel. I ja podpatrzyłam taki pędzel u mojej przyjaciółki, bo on super rozprowadzał mi róż i chciałam sobie zamówić bardzo podobny. No i jest naprawdę podobny, on jest taki zbity i jest dość gruby. Strasznie cieszę się z tego pędzla, bo on ma tutaj właśnie, jak już mówiłam, zbite włosie i ja go przeznaczam tutaj do blendowania na przykład różu, więc mega się z niego cieszę. Moi drodzy, czy wy wiecie, co ja w tym momencie zauważyłam? Mam dwa identyczne case'y na identyczny telefon. Poczekajcie. To jest case na jaki model? czternaście Pro, a tamten był też na czternaście Pro. Więc nie wiem, co tutaj się stało. Eee, nie wiem, jak to możliwe. Albo są dwie opcje. Albo przez przypadek wysłali mi dwa takie same case'y, albo ja przez przypadek wzięłam dwa. Zaraz sprawdzę zamówienie i zobaczę, czy zamówiłam dwa case'y, czy to jest po prostu jakaś pomyłka. Sprawdziłam teraz zamówienie i najbardziej prawdopodobne jest to, że po prostu się pomylili i wysłali mi dwa case'y, ponieważ ja zamawiałam piętnaście rzeczy, a policzyłam wszystkie rzeczy i jest to rzecz szesnasta. No dobrze, ale przechodzimy dalej i kolejną rzeczą są okulary, moi drodzy. Tak, bardzo korciło mnie, żeby zamówić okulary właśnie, bo chciałam zobaczyć, jak w takich wyglądam. Teraz właśnie ten model jest bardzo modny, więc zobaczmy, jak ja wyglądam w takich okularach. I one są takie śliczne, ale nie wiem, czy na mnie będą dobrze wyglądały. Zobaczcie, one mają tutaj takie wykończenie i naprawdę wyglądają ładnie. <laughs> Oczywiście to są zerówki, bo ja nie noszę okularów, ale wyglądam bardzo śmiesznie w takich okularach. One są naprawdę duże, jak na mnie. Mają strasznie duże te szkiełka, ale podobają mi się mimo to i mimo to postaram się jakoś je wystylizować ładnie z jakąś stylizacją. Tutaj same już takie maciupeńkie rzeczy zostały. No i uwaga! O, mamy tutaj gumki i jest to paczka pięćdziesięciu sztuk gumek, najzwyklejszych czarnych, bo nie wiem, czy wiecie, ale u mnie na W F-ie po prostu trzeba mieć gumkę. I tak się one prezentują, najzwyklejsze czarne gumki i bardzo lubię gumki z Temu i to nie jest pierwszy raz, kiedy zamawiam właśnie gumki z Temu, bo one są naprawdę fajne i nie rozciągają się tak szybko. No i lecimy dalej i na samym wierzchu, uwaga, uwaga, mam dwie przypinki z Pusheenem. Ona jest taka słodka, nie wiem, czy wiecie, ale Pusheen to jest dziewczyna. No i uwaga, zobaczmy, jak wyglądają te przypinki i też cieszę się, że one nie są takie małe, bo bałam się, że one przyjdą jakieś malusie, malusie, a nie jak na zdjęciu, a przyszły normalnie w rzeczywistym rozmiarze. No i zobaczcie, jakie one są słodkie, no naprawdę. Czy wy to widzicie? Tutaj mamy Pusheen jedzącą jabłko i wokół są takie jabłuszka, a tutaj mamy Pusheen mówiącą bye. No jakie słodkie. I ja te przypinki sobie przypnę do plecaka. I widzę, że one też są fajnie tak zrobione, że tutaj mają jeszcze taką warstwę, więc nie zepsują mi się tak szybko. Oczywiście będą one przypięte na moim plecaku szkolnym. Wyciągam kolejną rzecz i kolejną rzeczą są takie naklejeczki z takim kotkiem. To jest taki czarny kotek i one mi się tak spodobały, tylko że one są jakieś strasznie malutkie. Na zdjęciu trochę wyglądały na większe, ale trudno. I zobaczcie, w jakim one ładnym opakowaniu są. Tak się one prezentują. No czy ten kotek nie jest słodki? I mega fajnie, że nie ma powtarzających się kotków. Na przykład ten e, chyba biegnie, coś takiego. Ten łapie gwiazdki, ten śpi. No każdy jest w innej scenerii. Nawet mamy tego kotka w oknie. Super ten kotek jest i ultra mi się podoba. Kolejna rzecz jest bardzo fajna i jest to dziesięć sztuk takich szczoteczek. One są do wyczesywania brwi albo rzęs. I te szczoteczki są naprawdę super i bardzo Wam je polecam. Możecie sobie wyczesać nimi brwi, rzęsy i starczają na naprawdę długo, więc gorąco polecam. Następna rzecz to naszyjnik, moi drodzy, i ja ten naszyjnik już miałam, zamawiałam go w wakacje, chyba w lipcu bodajże. Macie nawet filmik, jak otwierałam tą paczkę z Temu z lipca. No i niestety ten naszyjnik mi się zerwał, a bardzo mi się podobał i jeszcze na dodatek zerwał mi się przy galerii w Lublinie, jak nagrywałam dla Was vloga, jak jechałam do Nałęczowa. I tak on się prezentuje, to jest naszyjnik z moją literką imienia i ja bardzo lubię te naszyjniki, nawet mam dzisiaj na sobie taki i on też jest z Temu, tylko on jest taki diamencikowaty, a ten ma taką ładną literkę N i on jest super i teraz będę dbała, żeby on mi się nie zerwał. Oczywiście, moi drodzy, nie byłabym sobą, gdybym nie zamówiła czegoś z Władcy Pierścieni i zamówiłam kilka gadżetów, no i zostały one na koniec, więc a, tak się cieszę. No i moi drodzy, pierwszą rzeczą jest przypinka Froda i to jest ten liść, no i ona wygląda genialnie, no zobaczcie, ona jest tak ślicznie dopracowana, tak mi się podoba, no jest przepiękna i tutaj ma zabezpieczenie takie ładne i możecie sobie ją wpiąć gdziekolwiek chcecie.
Na przykład na ubranie, ale niekoniecznie możecie też do plecaka. Ja sobie chyba do plecaka ją wepnę, no bo strasznie mi się podoba. No dobrze, moi drodzy, przechodzimy do kolejnej rzeczy i uwaga, dam, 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 dam. Zamówiłam dwie zakładki do książki, tylko że różne warianty. I jest to zakładka, jakie one są w ogóle śliczne! One są, moi drodzy, metalowe, z takiej płytki metalowej. One nie są ani plastikowe, ani papierowe. I one mają jeszcze przywieszki, no a. Moi drodzy, jak ja to zobaczyłam, to mi się to tak spodobało, że musiałam to wziąć. Wygląda to świetnie, to jest tak ładnie wykonane, a na dodatek ten pierścień tutaj, który jest taki jakby ala bryloczkiem, ma ten grawer. Nie spodziewałam się, że ten pierścień będzie miał nawet grawer. Niesamowite. A natomiast drugi wariant to cytat z Frodem i jako breloczek mamy właśnie tego liścia. Zobaczcie, tak on się prezentuje i on tak ładnie się połyskuje. Zobaczcie, on jest w środku tak jakby jaśniejszy. No i moi drodzy, na sam koniec zostawiłam coś, na co najbardziej czekałam i z czego najbardziej się cieszyłam. I uwaga, uwaga, werble. Jest to pierścień z Władcy Pierścieni. Mam strasznie duże nadzieje co do tego pierścienia i mam nadzieję, że będzie wyglądał tak ładnie jak na zdjęciach i że będzie w miarę dobry na mój palec. On jest na dodatek z tym wisiorkiem, więc uwaga. Ajeju, jak ja na ten pierścień czekałam, moi drodzy. No dobra, zapowiada się dobrze, ma długi ten wisiorek, więc dobrze. No i moi drodzy, mamy tutaj pierścień, to jest rozmiar sześć, bo mniejszego nie było. Uwaga. <gasps> Zobaczcie, jest grawer wokół całego pierścienia i nawet jest ten grawer z tyłu. Nie wiem, czy to widać. O, no widać, jest z tyłu, jest z przodu. No wygląda jak z filmu wyjęty. Co prawda nie zniknęłam po założeniu go, ale jest idealny na rozmiar mojego palca. Martwiłam się, że będzie może za duży, ale nie, jest idealny. No i wygląda świetnie. Oczywiście nałożymy sobie go na ten łańcuszek i ten łańcuszek też bardzo realistycznie wygląda. No to wszystko wygląda jak wyjęte z filmu. No i zobaczcie, mamy tutaj łatwe zapięcie, normalne, ale ekstra to wygląda. Cyk. Zobaczcie. Tak się prezentują wszystkie rzeczy, które zamówiłam. Dajcie znać, która rzecz podoba Wam się najbardziej. I to tyle na dziś, moi drodzy. Piszcie w komentarzach, która rzecz podoba Wam się najbardziej, a ja się z Wami żegnam. Buziaki!